Liczba naturalna n równa dwa do potęgi czternastej razy pięć do potęgi piętnastej w zapisie dziesiętnym ma. Tutaj proponuję zrobić to w następujący sposób, czyli zapiszmy sobie, że n to jest dwa do potęgi czternastej razy pięć do potęgi czternastej i razy pięć. Czyli co my tutaj będziemy mieli? Mamy, zobaczmy, tutaj te dwie liczby są, mają taką samą potęgę, czyli mogę to zapisać jako dwa razy pięć do potęgi czternastej i razy pięć za nawiasem. dwa razy pięć to jest dziesięć do potęgi czternastej razy pięć, czyli to jest pięć razy dziesięć do potęgi czternastej. Ale zauważmy, że liczba dziesięć do potęgi czternastej to jest innymi słowy jeden i czternaście zer. Prawda? Czyli tutaj mamy tak naprawdę pięć i czternaście zer. Czyli w sumie ta cała liczba ma piętnaście cyfr, odpowiedź B.